Co? Co? O, zaś nie da się z nim.
Skąd nagle tu się sandstone wziął?
A przedtem powiedzieć endstone. Swim, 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 swim. I get them in the swim. Nie wiem co. What? Mieszkamy tu?
Góra?
No jak to w górze?
Nie.
Aha. Symu.
Jeśli znajdziemy blisko drewno, to możemy zamieszkać.
No znalazłem na szczycie.
Dobra, możemy.
Widzisz?
Ty se w górze zamieszkaj.
Ty wytniesz cały ten las i wybijesz ich. Idealny plan. No, już swoją rodzinę wybiłeś. Co ty za jeden? Nie wiem.
Mamy koczowniczy styl życia w końcu.
Tak, za 1000 metrów w tamtą stronę.
Dobra.
Ale zacznij w końcu liczyć.
Za ile? Za 1000?
Za 1000. Czyli poza wodą.
Dobra. Wzięło mi to półtora serca już.
A mi wzięło połowę HP. Nawet tam nie wchodzę. Bo to jest raczej... Albo... A to jest ten. Bum, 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 bum.
Jestem szybszy!
Kto jest szybszy? Nikt nie jest szybszy. Tylko tyle chciałem. Bierz sobie resztę. No i co ty tu robisz? Płyń! I się nie rozciągaj.
No gdzie? Dalej?
No za 1000 metrów.
Skręć w prawo.
Tak. Widzisz, skręć w prawo teraz jest. A gdzie kierunkowskaz?
W mojej dupie.
Pokaż. Ale się nie wyginaj.
Tu przy tym bezdomnym domu.
Bezdomnym co? Bezdomny dom. Niech mu będzie. To co, ty mieszkasz w bezdomnym domu, a ja pod bezdomnym domem?
Nie.
Aha.
Tu dosłownie nic nie ma.
Wcale. Jednak jest. Jednak nic nie ma, jednak.
Dosłownie.
Chciałem powiedzieć, że jednak nie, ale jednak tak. Jednak nie! Jednak tak. No. Oszukał mnie. Kukułka, kukułka, kukułka. Gdzie jest ten... Pigomeo, gdzie się znowu wciągnąłeś?
Skaczemy tam?
Skoczaj tam. No, skaczaj, skaczaj. Nie! Nawet że żartować przy nim nie można. Jak tyś wylazł? Hmm? A. Jak tak szybko? Hop, hop! Okej.
No hop, hop.
Stracił znowu głos.
Ja na dwa bloki już skaczę.
Co? Jakim cudem? A ja kopię nawet dwa bloki, wiesz? Boże, Czarnogóra. To jest Czarnogóra, mieszkamy w Czarnogórze?
Jeśli będzie tu dużo drewna.
No jest dużo drewna, nie widzisz? Na lewo, przed tobą, wszędzie jest drewno po jednej sztuce.
A to nie tu będą dinozaury czasem?
Co? No to wskakuj tam, jak tak bardzo znowu chcesz. Ja ci mówię, tam nic nie będzie.
Są tam włazi. Idziemy dalej. Tam jest. Ała. Trochę se spadłem.
Górę skoczy, zanim ty schodzisz.
Ale ja nie schodzę, ja niechcący spadłem.
Aha, no to chodź.
No to wychodźmy. Aha.
Aha, ja ci dałem bloki.
<laughs> Ja mam dalej twoje.
Co?
Tam są dinozaury. Tam. Chyba.
Skąd wiesz?
Bo jest zielono. A nie jak w Czarnobylu. No znowu tam będzie wskakiwał. Ui, ała. Prawie zdechłem, a ten skacze tam i nic mu nie jest. Tam gdzieś jest, tam jest, dobra. Jak zwykle. A to mruwa. I tu da się nabić. No chodź tu, grub. Basińcu. Masz, dziecko ci zdobyłem.
Czemu nie skoczył ze mną?
Dziecko ci zdobyłem.
Czemu ze mną nie skoczył?
Bo mi dzieci
Małpiszony.
Twoja rodzinka.
Nie, ja swoją zabiję.
Aha, o. O, znowu chleb! Chleb! No niszcz! Aby zdobyć ten chleb.
A wiesz co, bierz se. Ja mam lepszy pomysł. Ała. Jak mnie karze zeżre, to jego wina. Wow. To i tak nie zażarłem. Co chcesz?
Łaza!
Tyle.
Co dalej? Czemu z hełmu nie weźmiesz?
Co? Bo chleb jest twój.
Ale hełmu!
A. Coś wywalił. Barbarzyńca. Śpiewaj z nami. Kto ma z nami?
Płyniemy w dal.
On mnie nie usłyszał, zaczął śpiewać. Ty, jak tyś to zrobił, że ja sobie powiedziałem tutaj, abyś śpiewał, a ty nagle zaśpiewałeś?
Nie wiem.
Ten, co po prostu wie, co ja mówię. Pierwszy raz nie bez odgłosu, fajnie. Myślałem, że ta seria... Myślałem, że ta seria będzie na tym oparta, jednak będzie.
Do Czarnobyla!
Nie! Nie patrz mi się w oczy, tylko patrz, gdzie jedziesz. I zdechł. Co ty robisz?
Jęczę.
Nie. A po co? O.
Bo nie wiem, co to jest.
Doniczka. Jak się z tego wysiada? Nie bij mnie!
Jak tam?
Miałem pół serca chyba. <laughs> No śpi. Nie strasz mnie!
Rozciąganie.
Poranne? Nie! Znowu. To ja sobie już idę. On tylko jedno w głowie ma. Sześcianu, 7 gram. Ty tylko jedno w głowie masz?
Złodzieju. To znów zbugowany chleb.
Oddawaj ja ci ten okropny chleb.
Gdzie dalej?
No tak jak strzałka pokazywała, nie patrzyłeś?
Waystone!
O, widzisz? Mówiłem. Ja w ogóle coś tu mam. Ty! Ty, co mi mówiłeś, że ja mam na kilowie szczęście 2?
Nie wiedziałem.
Ja też. Aha. Śpiewaj z nami! Śpiewaj z nami! Tak, to będzie na tyle w dzisiejszym filmie, jeśli chodzi o jego jęki. Resztę jęków możecie usłyszeć.